Każą normalnym być, mineralną pić, nałogom mówić nie. Toż to żyć nie da się, lekarze mówią, że już za późno jest, a ja centralnie mam. Jak ja kocham.
Witam Was serdecznie. No, inspiracja Wam powiem. Janusz Transportu nagrał film. Ile możemy zarabiać? Ile my to nie zarabiamy na YouTubie? Janusz się trochę pomylił, ukrył koszta, bo Wam powiem, że na YouTubie da się zarobić miesięcznie jakieś 20 tysięcy funta. Dzięki Wam, dziękuję, moi drodzy. Dzięki Wam. Co my tu mamy? No chujowo, żeście się chujowo wpłacacie pieniążki. Miał być nowy, jest roczny. Miał być nowy, jest roczny. Ale co tam. Tak czy tak, bardzo Wam dziękuję wszystkim. Tak dalej. Tak dalej. Wpłacajcie donaty. Pod tym filmem też. Pod tym filmem też jestem na małej przejażdżce, sprawdzam, co za prezent żeście mi zrobili. Także Januszu, a ci Januszu, widzowie, nie słuchajcie Janusza, ukrywa koszta. 400 zł, Boże ty mój. Gdzieś około 20 tysięcy można sobie zarobić. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim. Pod tym filmem proszę wpłacać donaty. Żegnamy się i do usłyszenia później. Wpłacajcie donaty!